Cześć, tutaj Price i dzisiaj zagramy w Gothica. Tradycyjnie. Nie wiem, który odcinek, ale już wiem, że <laughs> dosyć daleko zaszliśmy. Tak. 10 dni mnie nie było. Dlaczego?
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Odpowiedź jest bardzo prosta. Leniwym skurwysynem. Plan ucieczki. Co ja miałem w poprzednim odcinku zrobić? Coś tam miałem, kurwa. Wiecie co, kurwa, sprawdzę sobie. Co ja, kurwa, miałem tam zrobić? Ej. Odpalę sobie specjalnie odcinek na odcinku.
Mam już dość tej paplaniny. Lepiej się w nic nie pakować.
Aha, to jest to. Ja to sobie usunę.
To się już więcej nie powtórzy.
Okej.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Zyskać bryłki rudy.
Czemu mnie
Iść do nowego obozu po prostu. Zapisz grę. A.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie ma to jak oglądać odcinek na odcinku, nie?
Pewnie masz rację. Ludzie zawsze gadają.
Czyli mam po prostu iść do nowego obozu. Okej.
Myślałem, że może...
<clears throat> Ci, którzy oglądają te odcinki od deski do deski, to jak jednak o coś innego chodzi, to <clears throat> wsadźcie mi chuja w dupę. Okej. Coś tu widzę. Coś tutaj takiego fajnego. Tak zwanego kretoszczura, który jakoś dużo mi jeszcze expów nie daje. A. Jestem już na takim poziomie fabuły, że będę szukał tego i będę musiał dwa poziomy sobie najebać, żeby mieć coś, żeby mieć zajebistego miecza. Lubię to. Chyba poza odcinkami będę musiał zajebać trochę otworów. Chyba że mi się po prostu nie będzie chciało. Tak też może być. Bo takie...
W tej grze, jak tak patrzę, to niby trudno o level nie jest, ale bardziej chodzi o to, że raczej takiego optymalnego poziomu nie ma. No, a to już otwierałem. Kurwa, faktycznie. Zdechły jestem, ale kawa mi się jeszcze uaktywni, nie? Nie wiem, o czym pogadałem wam na pewien temat, ale raczej nie mogę ze względu YouTube'a. Jaki on jest restrykcyjny co do panów, znaczy panów, którzy na Śląsku w lesie popierają pana wąsacza bez długiego wąsa, a krótkim niedoszłego malarza, pana pocztówkarza,
To się już więcej nie powtórzy. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
pana ze schizofrenią.
Jeśli myślisz, że...
Górny.
Ach, to ty! Mój przyjaciel z obozu na bagnie Lester doniósł mi o twoich dokonaniach. Jak na kogoś, kto jest tu od niedawna, zaszedłeś całkiem daleko.
Parę razy zaszedłem nawet na skraj własnego grobu. Mam ważną wiadomość dla magów wody.
O mnie nos swędzi.
W takim razie powinieneś zgłosić się do Saturasa, to najwyższy z magów wody. Jak go znam, siedzi teraz nad jakąś magiczną księgą albo czymś w tym stylu. Ale niezależnie od tego, jak ważne są wieści, które przynosisz, strażnicy z górnego poziomu nie pozwolą ci się z nim zobaczyć.
Kurwa.
A nie mógłbyś się za mną wstawić?
Ja nie, ale Kronos, strażnik rudy, może udzielić ci pozwolenia na spotkanie z Saturasem.
Gdzie znajdę tego strażnika rudy?
Idąc stąd, trafisz na wielką jaskinię mieszkalną, niedaleko tamy. Kronos przebywa zwykle obok kraty broniącej dostępu do kopca rudy, ale to nieco arogancki człowiek. Będziesz musiał go jakoś przekonać, że twoja wiadomość jest naprawdę ważna. Do zobaczenia.
Chyba ta kawa nie jest aż taka zła. Nie, niby nie dałem cukru, a jest słodka taka trochę, ale też nie pogrywa, że nie ma goryczy, bo jest trochę tam goryczy. A też że piję cappuccino, więc wiecie. Ej, kurwa. No jest ten cappuccino trochę goryczy, bo czemu miałby nie bić, nie?
Zajebiście. Dobra. Robimy speedrunnera Price'a, czyli jak normalnie biega w Gothicu, czyli po prostu na kurwie jak pojebany. Tak, coś w tym stylu. Tylko że musi skurwiel znaleźć fajną pasę, czyli kurwa prostą drogę, której tutaj w ogóle nie ma. To jest wszystko krzywe, kurwa. No to się nie jest jeszcze źle. No, chyba tutaj był Kronos, nie? Trochę będę padnięty dzisiaj, bo nie wiem, coś... Tak, taka was... Zamiast mi pomagać...
Zejdź mi z drogi!
Zamknij ryj. Zamiast mi pomagać, to... Ten, zachciało mi się srać pewnie.
Mam ważną wiadomość dla Saturasa.
Cóż może być tak ważnego, byś miał przeszkadzać naszemu wielkiemu przywódcy w jego badaniach?
Moja mama.
Cor Kalom opuścił obóz bractwa z grupą fanatycznych strażników świątynnych. Zamierza na własną rękę odnaleźć śniącego i przebudzić go za wszelką cenę.
Nigdy nie ufałem temu człowiekowi. Wielki guru czy nie, to próżny i nieszczery człowiek, zdolny do wszystkiego. Bractwo da sobie radę i bez niego. Powtórzę twoje informacje Saturasowi przy najbliższym... Zejdź mi z drogi!
Poczekaj, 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 tam mam jeszcze inne dialogi. No.
Y'Berion, duchowy przywódca Bractwa Śniącego, nie żyje.
Co? Jak to się stało?
Bractwo przeprowadziło rytuał przyzwania śniącego. Wygląda na to, że Y'Berion nie był w stanie wytrzymać tak wielkiego obciążenia.
To smutna wiadomość. Na Y'Berionie zawsze można było polegać. Ale to jeszcze nie powód, żeby przeszkadzać Saturasowi. Zejdź mi z drogi!
Spoko, mam jeszcze ostatni. <clears throat> Tylko sprawdzę, czy się wszystko nagrywa. Pamiętacie ten mój kompleks? Mam 8 minut.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Myślę, że to cukier. A to sperma z byka.
Jak gorąco jest, kurwa, w tym domu. Ja pierdolę.
Guru zorientowali się, że oddawali cześć potężnemu demonowi z piekła rodem.
Raptem doszli do wniosku, że śniący jest demonem? To mi wygląda na kolejny szalony pomysł ludzi z bractwa, ale... Gdyby okazało się, że mają rację, cała kolonia znalazłaby się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Powtórzysz tę informację samemu Saturasowi. On zdecyduje, co nam wypada czynić.
Gdzie znajdę Saturasa?
Wejdź na wyższy poziom. Powiedz strażnikom, że pozwoliłem ci przejść. Hasło brzmi Tetriandoch. Saturasa znajdziesz przy wielkim pentagramie. W zasadzie się stamtąd nie rusza. Cały czas obmyśla sposób na wysadzenie kopca rudy. Zejdź mi z drogi!
Dobra, robimy z Beziego babcię, która ma sklerozę co 5 sekund. Co to było?
Kiedyś takie sprawy...
Co to było? Nie demencja, tylko no chyba kurwa skleroza, nie? Tylko jak się nazywała ta radykalna forma sklerozy?
Pewnie masz rację.
Sorry.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie pamiętam.
Stać! Nikt nie przejdzie bez podania hasła. Mam już dość tej paplaniny. Pewnie masz rację.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Cholera, chyba zapomniałem.
To wróć jak...
<laughs>
Ludzie zawsze gadają.
Mam.
Mam przy sobie...
Czemu nie? Pogadaj.
Kronos udzielił...
W takim wypadku...
<laughs>
Pewnie masz rację.
Wiem, jakie to jest hasło. Tetriandoch. Tylko po prostu lubię sobie cisnąć bekę. I teraz <clears throat> będzie śmieszny tekst.
Jak brzmiało to hasło?
Już moja świętej pamięci babcia miała lepszą pamięć od ciebie. Hasło brzmi Tetriandoch.
Kurwa, jak to się nazywało? <laughs>
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie, dobra.
Zawsze to samo. Tak długo jak...
Wiesz, dokąd to droga.
Nie.
Papierdalaj.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
A w sumie spotkam się z Lee. Kurwa.
Cześć?
Lizaj dupę.
Jesteś...
Zgadza się.
Czym zajmuje się najem?
To proste.
Dobra, pierdolenie szopień. Koniec. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho.
Stać!
Pierdolenie. Dobra, Tetriandoch.
Hasło brzmi Tetriandoch.
Zgadza się. Możesz przejść.
U. 30. 30. Gdzie jest Saturas?
Kim jesteś?
Nazywam się Nefarius, mag kręgu wody.
Okej.
Chciałbym zostać magiem kręgu wody.
<laughs> Nie tak szybko, mój chłopcze. Nie przyjmujemy do naszego grona byle kogo. Najpierw musisz się wykazać czymś niezwykłym. Potem czeka cię okres próbny. Jeśli poważnie myślisz o zostaniu magiem wody, dołącz najpierw do najemników. W ten sposób będziesz mógł nam udowodnić swoją wartość. Kto wie, może pewnego dnia uda ci się nas przekonać.
Potrafię zwalić w konia w 5 sekund. Już?
Czy jestem już gotów, by zostać magiem?
Najpierw
Gdzie mogę znaleźć Saturasa?
poszukaj za tą wielką, okrągłą bramą.
Taką wielką, naprawdę wielką, taką fajną bramę z takimi fajnymi wzorkami, taką szarowiatką, ale jak się zjarasz, to będzie fajne kolorki. <laughs> Kurwa. Nie, ułomny jestem. Halo, pomocy. Zapiszę i się popiszę tym kutasem przed Saturasem.
Mam ważne wieści z obozu bractwa.
Jeśli Kronos pozwolił ci mnie odwiedzić, musiało się stać coś naprawdę ważnego.
Jep.
Y'Berion nie żyje. Zginął podczas rytuału przyzwania śniącego.
Y'Berion martwy? To złe wieści. Bardzo złe. Kto teraz przewodzi bractwu? Czyżby ten zbyt ambitny, jadowity wąż Cor Kalom?
Nie, Kalom wyrzekł się bractwa. Zabrał ze sobą kilku strażników świątynnych. Nikt nie wie, dokąd się udali.
Jak to możliwe? Był najważniejszym członkiem bractwa zaraz po Y'Berionie.
Pewne wydarzenia uświadomiły wszystkim guru, że droga, którą podążali, była błędna. Ich rzekomy Bóg okazał się niszczycielskim demonem. Pod wpływem śniącego jeden z guru próbował mnie zgładzić, mimo iż kilka chwil wcześniej ocaliłem jego życie. Cor Kalom był jedynym guru, który nie chciał uznać prawdziwej natury śniącego. Właśnie dlatego opuścił obóz na bagnie.
Rozumiem. Cóż, przynajmniej tutaj mamy trochę szczęścia. Cor Angar to dobry człowiek, twardy, ale uczciwy. Jeśli ktoś może zapobiec całkowitemu rozpadowi bractwa po tej katastrofie, to właśnie on.
Twardy, ale uczciwy.
Proszę.
Mam ten almanach. Y'Berion wykorzystał go do naładowania kamienia ogniskującego.
Świetnie. Wiedza zawarta w tej księdze pozwoli nam naładować 5 pierwotnych kamieni ogniskujących. Wezmę ten almanach.
Bierz. Masz.
Mam tu ten kamień ogniskujący.
Trzymasz w ręku klucz, który może nas wyzwolić z kajdan niewolnictwa. To jeden z 5 kamieni ogniskujących, które wykorzystywano podczas tworzenia magicznej bariery. A my z pomocą tej samej siły ogniskującej zniszczymy wielką magiczną barierę.
Ale czy do tego nie będzie potrzeba potężnego źródła magicznej energii?
To prawda. Dlatego przez te wszystkie lata gromadziliśmy rudę, zamiast wymieniać ją na towary z zewnętrznego świata. Jak zapewne wiesz, każdy kawałek rudy zawiera niewielki ładunek energii magicznej. Mamy nadzieję, że wyzwalając jednocześnie cały potencjał zgromadzonego przez nas kopca, będziemy w stanie zniszczyć barierę.
To chyba dość ryzykowne.
Eksplozja energii magicznej może zniszczyć wyłącznie twory utworzone lub zmodyfikowane przy użyciu magii. Nie istnieje żadne zagrożenie dla istot ludzkich.
Proszę, oto kamień ogniskujący. Mam nadzieję, że wasze plany związane z detonacją kopca powiodą się.
Stworzone z magii. Ale... Czy przypadkiem nie rozkurwiam wtedy tak jakby run swoich? Nie wiem.
Co teraz zrobicie z tym kamieniem i almanachem?
Nic.
Gówno.
Najpierw musimy odnaleźć pozostałe 4 kamienie ogniskujące. Niestety nie trafiliśmy jeszcze na ślad żadnego z kamieni.
Mógłbym spróbować odnaleźć brakujące kamienie. Koniec końców, mnie też zależy na wydostaniu się z tej kolonii.
Muszę cię ostrzec. Te poszukiwania mogą się okazać równie trudne, co i niebezpieczne. Konflikt ze starym obozem zaostrza się z dnia na dzień.
Spoko.
Nie mogę ci nawet przydzielić eskorty najemników.
Dlatego się nazywam Hitman Price.
Będziesz zdany wyłącznie na siebie.
Cóż, to mi nie pierwszyzna.
Ła, pierdolę.
Jakoś sobie poradzę.
Jestem kozacki.
Twoja pewność siebie dobrze o tobie świadczy, ale przyda ci się kilka przedmiotów.
<laughs>
Weź tę mapę. Jest dość stara, ale zaznaczono na niej oryginalne rozmieszczenie kamieni ogniskujących w chwili tworzenia bariery. Ten zwój magiczny pozwoli ci błyskawicznie przenieść się do naszego obozu. Na koniec powinieneś jeszcze porozmawiać z Riordianem. To człowiek, który przygotowuje magiczne wywary dla naszego obozu. Znajdziesz go w jego chacie, tutaj, na najwyższym poziomie.
Okej.
Obyś wrócił.
Cieszę się. Będzie fajnie. Który to był Riordian?
Pamiętam, że w dwójce on jakby był tym. O. Ja od razu go kurwa znalazłem. Chyba. No ja. W dwójce on chyba sprzedawał nam fajne rzeczy.
Przysyła mnie Saturas.
Ach, chodź bliżej. Już mi o wszystkim doniesiono. Proszę, weź to. Znajdziesz tu najróżniejsze wywary. Teraz możesz już ruszać na poszukiwanie kamieni.
Dobra, pierdolenie o Chopinie, witaj magu.
Witaj.
Jestem Riordian, alchemik. Zgaduję.
Mhm.
Pokaż mi.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Wow.
Ludzie zawsze gadają.
Jakie to drogie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Może... Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Jak będę potrzebował jakichś tam artefaktów, to przyjdę do niego, po prostu to odkupię coś tam. Bo pamiętam, bo tam trzeba było od mu coś tam oddać, czy jakoś tak, znaczy będą jakieś potrzebne artefakty. No to na pewno pamiętam, że potrzebne jest. Ja pierdolę, po co mi to? <laughs> 11,5 tysiąca monet. Jezus Maria. Skąd ja mam tyle? What? Ty, aż tyle mam, że mi się nie stakuje to? Ja nie wiem. Uuu.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Jeśli myślisz, że... Ludzie zawsze gadają. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Co to był za odgłos?
Jeśli myślisz, że...
Origina nie wyłączyłem? 8, 2, 3, 3. Czekaj, zapiszę. I sprawdzę. Alt Escape, to... Się na Origina nie wyłączyłem.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Wyłączył się? Jo. Czekaj. Serio tak upośledzenie wyglądam na kamerce? <laughs> Oj. <laughs> Prawie mnie nie widać było. Jesus. <clears throat> Dobra. 8 minut mam. Ho, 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 ha, hej, hej, ho, ha, ha. Czemu 8 minut? Bo ten... Z kolegą będę rozmawiał.
Kiedyś takie
Aha. W sumie czekaj, jaką mam teraz misję? Kamienie. Kurwo. Nie działa.
Zawsze
Ty kurwo satanisto. Raz, dwa, trzy, cztery.
to
Wow.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
To była ta misja, to była ta, to była ta i to była ta. Jak mi się nie chce robić wieży. Ach, kamiennej. W każdym Gothicu mi się kurwa tam nie chciało iść. A tym bardziej w dwójce mi się tam nie chce iść. Dobra, trudno, będę musiał. Bo tak teraz obok, czy jest coś?
Takie sprawy załatwiało się inaczej. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Chyba raczej nie. Dobra, zobaczymy. Mam pomysł. Zdjąłem te górne, durne okulary, bo w nich prawie że gówno, po prostu gówno widziałem, nie? Uuu. Dobrze. Będzie dobrze. Zapiszę. W sumie mogę założyć już to chyba lepszy łuk, nie?
Kiri.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Ile? Dwa. Co było na tym? Shit.
Się już więcej nie powtórzy.
Skąd ja mam tyle zręczności? Skąd?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Tylko zachowaj siebie, inni powinni wiedzieć.
Wi, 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 wi,
To się chyba nigdy nie zmieni.
Mam już dość tej paplaniny.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
To nie było zbyt mądre.
wi,
Jeśli myślisz, że...
To się chyba nigdy nie zmieni. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To się chyba nigdy nie skończy.
wi.
To nie było zbyt mądrze.
Aha.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Czy jak tego użyję, to chyba raczej już potem tego nie mogę użyć, nie? To jest w jedną stronę. Czyli bym musiał wszystkie najpierw zebrać, a potem będę mógł do magów wody. Chyba tak.
Pewnie masz rację.
Pewnie mam rację. Ho, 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 ho.
Lepiej się w nic nie pakować.
O.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Chyba ten miecz miałem, nie? Mhm.
Nie masz racji.
A i miałem ten, sprawdzić te miksturki. Dobra, jeszcze raz zapiszę, bo jestem upośledzony. Bęk.
Jeśli myślisz, że...
Jak to szybko będę zapierdalał? Teraz skok jest wolniejszy, nie? No. No i takie kolanie mogę przymierzać. Bęk. Bęk.
Spokojnie, nic się nie stało.
<laughs> Jeszcze raz. Chcę to... Zapomniałem, że ten tak jest. Że ten tak jest. Że trzeba myszką.
Jep. Git. Jak mówiłem. W sumie, jak już będę na tym efekcie, to trochę pobiegam już z tym. Myślę, aż by mi się zachciało, nie wiem, jakieś 10 minut nagrać dodatkowe czy coś. Ale nie. Muszę być co do tego bardzo skrupulatny.
Lepiej się do tego wierzyć we wszystko.
Bo jak nie będę, to wtedy będę wrzucał odcinki codziennie. A muszę być co tydzień, <laughs> albo i 2 tygodnie. Dobra, zapiszę tutaj i ten, kończymy odcinek. Dobra, jeżeli wam się spodobał ten odcinek, wejdźcie w opis Discord, like, zalajkujcie, zasubskrybujcie, skomentujcie, do zobaczenia. Elo.